Konkurencji Trap 75 rzutków w zawodach Mistrzostwa Polski Kobiet i Mężczyzn, skrócone konkurencje.
Sławek, odejdź.
Z uwagi na to, że wiele osób przyjezdnych jest i żeby mogli spokojnie sobie wracać do domu, przyspieszyliśmy dekorację. No, nie było problemu z tym, żeby wszyscy uczestniczyli, bo niewielu startujących jest, no ale myślę, że to dość duże ułatwienie dla Was. Medale i dyplomy wręczy delegat techniczny Polskiego Związku Strzelectwa Sportowego, pan Ryszard Tajsner. I tak, w konkurencji Trap 75 rzutków. Miejsce szóste, Jakub Piasny.
Pojechał, pojechał, pojechał. Pojechali na 100%.
Pojechał. Miejsce piąte, Bogdan Harkiewicz. Miejsce czwarte, Jakub Dunek.
Danek.
Danek. Poprawimy. Proszę się nie zrażać, pomyłki też się nam zdarzają, także będziemy poprawiać. A Danek był taki zawodnik.
Tak, wiem.
W Skidzie.
I trener. Jest,
I jest.
Jest.
Czy to rodzina?
Nie, nie. Dziękuję bardzo.
Sławek drugą blachę już dziś.
Mi też, ale dam radę, mocny jestem.
Miejsce drugie i tytuł wicemistrza Polski zdobył Damian Domański.
Kurza wicemistrzem Polski jest. Po roku strzelania.
I miejsce pierwsze i tytuł mistrza Polski zdobył Robert Machik. Zawisza Bydgoszcz. Kiedyś Śląsk Wrocław. Ale on tak zmienia te kluby. Strasznie.
Nie dopuścić go następny raz do zawodów, jak będzie zmieniał. Zdradzi Wrocław.
No to w międzyczasie to on w trzech innych jeszcze klubach był.
A to nie. To nie jak kobieta.
Tak.
Niezdecydowany.
Tak. Chciałby, ale boi się zostać gdzieś.
Zdecydowany jest, zdecydowanie długo to robi. <laughs> No pięknie. Pięknie.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Zapraszamy.
Proszę.
Gratuluję.
Upominek od sponsora.
8, no.
Przyda się. Dziękuję bardzo za uczestnictwo, za miłą i sympatyczną atmosferę. Zapraszam na kolejne zawody. Myślę, że w następnych zawodach większa konkurencja, większa rywalizacja, wyższy poziom będzie. Także w dniu dzisiejszym strzelania do rzutków zostały zakończone. Wyjeżdżającym życzymy szerokiej drogi i szczęśliwego powrotu do domu. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Gratuluję, do zobaczenia.